Świetne pytanie, więc szybki przegląd sobie zrobimy. Mamy w ofercie profile kwadratowe, takie, które tutaj widzisz. Mamy w ofercie profile do zabudów kontenerowych, czyli ten profil, który tutaj widać. Z tych profili kwadratowych możesz sobie na przykład budować takie przęsła ogrodowe, o, coś takiego jak to. I całą masę profili różnych konstrukcyjnych, z których budujemy naprawdę różne konstrukcje. Przykład, prosta ścianka, taka, którą tu widać. Małe boksy, na przykład obudowy maszyn, duże boksy, małe plotery CNC. Prowadnice liniowe, jak tu widać. Większe plotery CNC hobbystyczne. Biurka w firmie też mamy z profili aluminiowych. Drukarki 3D. Regały. Stanowiska warsztatowe i do pakowania. Większe plotery CNC. Całe ścianki pomieszczenia. Duże